Radio DTR Trzebnica i już.
Ewa Ewart, dokumentalistka, reżyserka, producentka, obywatelka świata.
Właśnie, obywatelka świata znana w Polsce jako dokumentalistka i przedstawiająca znakomite filmy pokazujące współczesny świat, jaki jest. I opowiadałaś wcześniej na naszym spotkaniu takim warsztatowym, jak twoja droga wyglądała jako dokumentalistki, jako dziennikarki. To później realizujesz teraz w swoich filmach, których przedstawiasz współczesny świat. Dlaczego akurat dokument? Dlaczego współczesny świat?
Ja bardzo lubię opowiadać.
No tak, <laughs> trudno ci przerwać.
<laughs> Ja bardzo lubię opowiadać, jak się tak trudno mi przerwać. Jak powiedziałam, początki mojej drogi zawodowej zaczęły się od newsów. Jest to bardzo, no chyba forma przekazu, z którą jesteśmy najbardziej jako odbiorcy obeznani, ale jednocześnie na pewnym etapie uświadomiłam sobie, że lekko ogłupiająca, w tym sensie, że w ciągu niecałych 2 minut próbuję się wytłumaczyć, właściwie nie tyle wytłumaczyć, opowiedzieć o niesłychanie złożonych historiach, to co się dzieje. I jest tylko i wyłącznie czas na to, żeby powiedzieć, że coś się stało. Natomiast brakuje już kontekstu, brakuje czasu, brakuje tej przestrzeni w przekazie newsowym, żeby wytłumaczyć odbiorcy, dlaczego coś się stało. I tą formą w moim pojęciu jest dokument, który pozwala na zbudowanie wielopoziomowego przekazu, wielopiętrowego, który pozwala na eksplorowanie wszelkich aspektów tematu, za który się bierzesz, czy chociażby tego, co się wydarzyło, prawda? Dlaczego to się wydarzyło. Sięgasz do korzeni i mnie to niesłychanie kręci, mówiąc językiem kolokwialnym. To jest takie jak układanie swoistej kostki Rubika. I w momencie, kiedy to ci zaskoczę, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Masz różne kolory, trzeba ułożyć to w jedną całość.
I to jest niesłychanie fascynujące.
Ale jest pytanie takie, że no kostka Rubika to takie lata 80. Twoje dziennikarstwo, twoja historia to też jest długie, długie lata różnych zmian społecznych, gospodarczych, twojej pracy za granicą dla różnych wielkich, dużych stacji telewizyjnych.
Mhm. Tak,
Jak oceniasz ten teraz przekaz? Bo poruszyłaś kwestię TikToka, różnych social mediów, skróconych jakby takich wypowiedzi, a tutaj dokument jest długą formą wypowiedzi.
tak. Tak, i w związku z tym w moim pojęciu dziś taki dokument broni się bardziej niż kiedykolwiek. Właśnie w zalewie przekazów, jak to ja mówię, że my jesteśmy, rzucają w nas takimi pigułkami krótkimi.
Bo nikt nie pamięta pierwszego TikToka, jaki obejrzał godzinę temu.
Dokładnie, dokładnie. My już przy tym zalewie przede wszystkim form przekazu,
Czy to nie jest śmieć?
No, ty powiedziałeś, na szczęście nie ja, absolutnie, że my zatraciliśmy w ogóle umiejętność konsumowania, umiejętność przyjmowania, umiejętność jakiejś refleksji w momencie, kiedy słyszysz coś, co ma tam raptem, nie wiem, całą minutę, prawda? Natomiast dokument jeszcze nie, że tak powiem, pozwala ci pielęgnować, jeżeli jeszcze są w tobie jakieś instynkty, odruch, żeby zrozumieć, żeby się dowiedzieć, żeby podrążyć, żeby pogłębić, to w moim pojęciu ten dokument jest takim antidotum właśnie na te wszystkie krótkie przekazy dramatyczne, które są przede wszystkim nastawione na clickbaity, na efektywność, na prawda, dramat, na dramat przekazu, bo to się świetnie sprzedaje. A dokument, który jest wyważony, który, prawda, podejmuje tematy niełatwe, ale które właśnie warto podjąć i to jest, dokument jest też taką formą, że zostawia świadectwo czasu. Ja mówię zawsze, że ja postrzegam siebie jako kronikarza współczesnego mnie świata. Świat, który jest dla mnie współczesny. Dokument, który powstaje, tak, i za ileś lat ktoś sięgnie, prawda, po to i będzie miał obraz, jak wyglądał ten świat, prawda, 20 lat wcześniej.
Misja?
I to jest ważne.
Ale też rozmawialiśmy i mówiłaś na tych zajęciach, bo jesteśmy na takich warsztatach dziennikarskich, mówiłaś o tych aspektach takich stricto poznawczych, gdzie na przykład robisz taką szkołę starego typu, że w telewizji, w TVN-ie masz ten swój program Ewa Ewart przedstawia, poleca.
Tak. Polecam. Mhm.
I widza przygotowujesz do obejrzenia swojego materiału.
Konsumpcji do... Nie, to nie są zawsze moje materiały, to są materiały, tak, różne, tak.
To są różne materiały, ale przygotowujesz tego widza do współczesnej telewizji, współczesnym radiu, współczesnych różnych social mediach.
Mhm. Tak.
Nie ma tego przygotowania,
Nie ma czegoś takiego. A no widzisz, no i tutaj uważam i wygrywamy tym, bo okazuje się, że taka forma, sposób, w jaki jest ten program przemyślany i pokazany i podawany, czyli wprowadzenie do dokumentu, który nie tylko stricte przygotowuje wąsko.
bo stawiasz tam w różnych akcenty.
Tak, to jest na przykład taki dokument, jest też przyczynkiem do jakiegoś szerszego kontekstu, do opowiedzenia, prawda, o tym, co się dzieje we współczesnym świecie, zwrócenia, dopowiedzenia czegoś, czego w filmie nie ma. A film akurat jest tym narzędziem, który uzasadnia, prawda, odniesienie się do szerszego aspektu. I ja wielokrotnie, i to jest dla mnie źródłem ogromnej satysfakcji, spotykam się z oddźwiękiem odbiorców, że taka forma jest, uwielbiają właśnie, bardzo im się podobają te wprowadzenia, że my jak gdyby uprzedzamy, ja to prowadzę z moim kolegą, z Jackiem Stawiskim, że To rozmowa ma ręce i nogi, że to jest oczywiście przemyślane wszystko i to jest absolutnie nieodzownym uzupełnieniem tego filmu. A to, że dla kogoś to trąci myszką i że jest to staroświeckie, to ja uważam, że fantastycznie.
No pamiętasz taki program niedzielny, bo ty też jesteś taka niedzielna, w starym kinie.
Tak, tak. A, no ja powiem, dla mnie to jest komplement, bo to znaczy, że ten film, że ten program się wyróżnia. On ma swoją osobowość, on ma już swoją markę, on się przyjął, odbiorcy go lubią, on się ogląda. No, czego sobie więcej życzyć?
No właśnie, życzyć sobie chyba trzeba takich więcej programów, dlatego że twoje materiały co jakiś czas pojawiają się, bo to produkcja, bo to są ten,
Tak. No zawsze jakiś czas, tak.
uzupełniasz je poprzez swoje kontakty i wiedzę dziennikarską i tą dokumentalistyczną innymi materiałami, bo bardzo ciekawe są te materiały.
Tak.
Czym się kierujesz wyborem tych materiałów do tego programu?
To znaczy tak, na pewno coś, co jest aktualne, co jest ważne, o czym warto powiedzieć, o czym trzeba powiedzieć i zawsze zwracam uwagę, czy jest to opowiedziane w dostatecznie atrakcyjny sposób, że to przyciągnie uwagę widza i rzeczywiście pozwoli taki temat mu przyjąć. Bo to nie jest tylko kwestia, że sobie widz obejrzy. Na takim moim największym zawsze celem i marzeniem i ogromna satysfakcja, jeżeli tak się dzieje, że taki film zostaje z widzem. Na przykład jedną z największych komplementów, jakie usłyszałam po moim ostatnim filmie, który traktuje o problemie, prawda, kryzysu wodnego, który opowiedziałam przez rzeki, który tutaj obejrzeliście, to było to, że od kilku osób usłyszałam, wiesz, ten film za mną chodzi. I to jest dla mnie największy komplement.
Bo ten film ma taką cechę i taki sznyt, tak jak z dawnych czasów filmów BBC, takich o przyrodzie.
Tak. Mhm.
Pamiętasz, że bardzo dużo w telewizji polskiej było takich BBC programów.
Mhm. Tak. No i widzisz, i więc wiesz, tutaj można powiedzieć staroświeckie, a w moim pojęciu się absolutnie broni. Wiesz, to jest tak jak z modą trochę, rozumiesz, nie wiem, w latach 60. były modne, ubiegłego wieku były modne spódniczki mini, wraca moda, wiesz, były dzwony, można by powiedzieć odłożone od lamusa albo rurki, wszystko mamy, także okazuje się, że ta cykliczność również pojawia się, jeżeli chodzi o sposób realizacji dokumentu.
Dzwony albo rurki. Czy masz taki feedback po tych swoich materiałach, po tych swoich filmach od młodego pokolenia, takiego TikTokowego?
Tak, i to jest tak, absolutnie. To mi się zdarzyło przy okazji mojego filmu, który zrealizowałam w ekwadorskiej Amazonii, który też, tak,
Bo wiesz, bo ja się pytam nie bez kozery, dlatego że zarzucają młodzieży, że, a ja współpracuję z młodzieżą, że im Że oni są niezainteresowani, ale to
tak, Nie, to nie jest prawda. Jest młodzież i młodzież.
dorośli są niezainteresowani młodzieżą.
Nie, ja uważam, że to jest niesprawiedliwe i krzywdzące dla młodego pokolenia, bo chociażby jak widziałeś w tym filmie, w jednej sekwencji mamy wybitnie młodych aktywistów, którzy walczą o czystą rzekę, jak nikt i tak, i dokładnie, jak nikt inny.
Tak, którzy nawet nie są w wieku Chrystusowym.
I mnie się wydaje, że z kolei ten aktywizm, który zdecydowanie widać w tym młodym pokoleniu, on jest przejawem chyba takiego podświadomego instynktu samozachowawczego, że ludzie, po prostu ci młodzi ludzie mają świadomość, że jeżeli nie my, to kto? Jeżeli nie teraz, to kiedy? Że od tego zależy nasza egzystencja, naszego pokolenia.
Mhm. Kiedyś młodym zarzucano, że są za młodzi, prawda, bo oni świata nie rozumieją i tak dalej.
Literki przypisane do osoby w moim pojęciu nie mają żadnego znaczenia.
Właśnie.
Wszystko jedno, jakikolwiek wiek chodzi. Ważne co w głowie, ważne co w duszy, ważne marzenia, ważna pasja i ważna chęć działania.
Jakieś plany na przyszłość?
Nieustanne, ale plany na razie w tajemnicy.
Okej. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio DTR Trzebnica i już.